Ja nie miałem coś na pięćdziesiąt to pani co może? Ja zaraz ci pokażę. No i to samo jest u Matysiaka, co było, no. No ten wdech po nawrocie zamiast traci sekundę, no.
A który Białkowski został?
Białkowski jest pierwszy.
Nie, to Matysiak?
To Matysiak.
Matysiak.
Nie tak nisko! Julek, nie! No co to jest? Ja pierdykam, no nie mogę z nim, no.
Może nie zauważył.
Za bardzo popłynął. Bo dobrze nie wziął.
Nie usta... O Jezus, no.
No nie ustawił dokładnie.
Ile razy to można powtarzać, no?
Za kole.
Sobie pływał tak ładnie.
Wyrównana walka w serii dziewiątej.
No to ciśnij, Maty.
Na pierwszym miejscu piąty tor Maciej Cyrulewski. Dobry czas, minuta dziesięć dwa.